Ona jest bardzo wrażliwa. Zrozumie naszą trudną sytuację.
Zrozumie nasze umęczenie ciągłymi sprawdzianami.
Wiesz co, ja chyba mam alergię na szkołę. Potrzebuję jednodniowego zwolnienia.
Wytłumaczymy jej, że obie potrzebujemy zwolnienia na Scholas allergicus męczennicus.
Dzieci, coś tak niewyraźnie wyglądacie.
Źle się czuję.
Wszystko mnie boli.
Rzeczywiście, wyglądacie jak prawdziwi męczennicy.
Ja na pewno jestem męczennikiem. Męczy mnie to, kiedy muszę rano wstawać z łóżka.
A ja jestem umęczona tym, że muszę odrabiać lekcje i myć się codziennie.
Naprawdę? I kiedy jeszcze?
Męczy mnie, kiedy mówią: nie biegaj, nie garb się, nie hałasuj.
A mnie męczą sprawdziany z historii i matematyki. Mamo, prawdziwi z nas święci męczennicy.
Widzę. Widzę prawdziwych, ale leniów. Prawdziwy święty męczennik to ktoś taki, co za wiarę oddał życie. A wy chyba sprawdzian w szkole, co?
Tak, z historii.
Z początków chrześcijaństwa w Polsce i misji świętego Wojciecha do Prus.
To się świetnie składa. Siadajcie. Dobrze się składa, bo dzisiaj do naszej parafii przyjechały relikwie świętego Wojciecha. Opowiem wam pokrótce, co to była za postać. 11 wieków temu do naszej ojczyzny przybył pielgrzym z ziemi czeskiej, biskup Pragi, Wojciech, z książęcego rodu Sławnikowiców. Kiedyś w dzieciństwie ciężko zachorował. Jego ojciec, wierząc, że do zdrowia przywróciło syna położenie na ołtarzu w kościele, przekazał go na wychowanie kościelnym. Wojciech poznał łacinę i niemiecki, przyjął święcenia kapłańskie i wkrótce został biskupem Pragi. Dlatego na wizerunkach często jest przedstawiany jako biskup.
Wyobraźcie sobie, jest rok 997. Biskup Wojciech postanawia udać się do pogańskiego narodu Prusów, który mieszka nad Morzem Bałtyckim i wierzy w różne kamienne bożki. Biskup Wojciech chce im opowiedzieć o Panu Jezusie, ponieważ wie, że religię nie mieczem godzi się wprowadzać, ale dobrym słowem, miłością i modlitwą. W tym celu biskup Wojciech razem z Radzimem Gaudentym oraz Benedyktem Boguszem przybyli do Gdańska. Tu misjonarze spędzili 2 tygodnie i chrzcili Polaków. Do Prusów chcieli iść pieszo, ale władca Polski, Bolesław Chrobry, podarował im łódź wraz z załogą mężnych, dzielnych, odważnych i wyjątkowych wojów. 2 dni żeglugi dzieliły Gdańsk od starożytnej osady Truso, którą zamieszkiwali Prusowie. Leżała ona mniej więcej w miejscu, gdzie obecnie znajduje się miasto Elbląg. Wojowie odpłynęli z powrotem do Gdańska, a Wojciech, Radzim i Benedykt rozbili swój namiot w Gaju, niedaleko osady. Święty Wojciech tak wołał o nawrócenie do pogan. Prusowie, z pochodzenia jestem Słowianinem, z powołania zakonnikiem wyświęconym na biskupa. Teraz jestem waszym apostołem. Przyczyną naszej tu podróży jest wasze zbawienie. Porzućcie głuche i nieme bawoły i uznajcie jedynego Boga, poza którym nie ma innego. Jednak Prusowie woleli oddawać cześć kamiennym bożkom i słuchać swoich pogańskich kapłanów. Odgrażali się nawet, że zabiją świętego Wojciecha i jego towarzyszy. I niestety tak się też stało. Biskup Wojciech został okrutnie zabity, a Radzim i Bogusz Benedykt wygnani z Prus. Dwaj misjonarze wrócili na dwór Bolesława Chrobrego, który zaskoczony pytał: gdzie wasz brat, biskup Wojciech? Radzim i Bogusz odpowiedzieli: Panie, naszego brata nie ma już pomiędzy żywymi. Prusowie włócznią go przebili. Nas żywych puścili, by ta straszliwa wieść do waszych uszu doszła, panie. Nie godzi się, by to święte ciało męczennika pozostało wśród niewiernych. Muszę je sprowadzić do Gniezna, powiedział władca.
I tak książę Bolesław wyruszył ze swoją świtą do ziemi Prusów, a tam ciało męczennika wykupił za tyle złota, ile ważył święty Wojciech, by później złożyć je w kościele w Gnieźnie. Do tej pory leży tam w pozłacanym sarkofagu, a jego relikwie nawiedzają parafie w Polsce, takie jak nasza, i świadczą o chrześcijańskiej misji ewangelizacyjnej i początkach Kościoła chrześcijańskiego w naszym kraju. Następstwem tych wydarzeń było ogłoszenie świętego Wojciecha patronem Polski i koronowanie Bolesława na króla Polski. Najpierw symbolicznie poprzez nałożenie na jego głowę korony przez cesarza Niemiec Ottona III, a potem już oficjalnie w 1025 roku. Oczywiście w Gnieźnie, ale to już na inną lekcję historii, kochane dzieciaczki.
A wiecie wy, bracia mili, kto nam pierwsze krzyże stawił, kto ojczyste progi chaty w imię Boże błogosławił? A wiecie wy, bracia, o tym, skąd nam przyszła wieść ta błoga, że my wszyscy bracia Twoje, że my wszyscy dzieci Boga? A wiecie wy, bracia mili, kto w tę ziemię pustą, czarną, na chleb ducha dla milionów rzucił pierwsze światła ziarno?
Święty Wojciech! Święty Wojciech! Ziarna zasiewanie, Bogu zaufanie, to wiary wzrastanie, gleby podlewanie, to wierne czuwanie, plonu zbieranie, to nasze powołanie. Kto siał ziarno wiary? Kto był tak wytrwały? Kto przekazał Boże słowa? Kto poszedł do Boga? Święty Wojciechu, ruszamy z Tobą w drogę w pośpiechu. To będzie cudowny czas, niebo oczekuje nas. Kto ruszył w ślad za Jezusem? Kto stał się drugim Chrystusem? Kto otrzymał wielkie dary? Kto zebrał plon obfity bez miary? Święty Wojciechu, ruszamy z Tobą w drogę w pośpiechu. To będzie cudowny czas, niebo oczekuje nas.
Noc, dzień i noc, dzień i noc, czerpał Bożą moc, Bożą moc i miał wielkie pragnienia, gdy w sercach stał się cud Bożego Narodzenia. Święty Wojciechu, ruszamy z Tobą w drogę w pośpiechu. To będzie cudowny czas, niebo oczekuje nas. Święty Wojciechu, ruszamy z Tobą w drogę w pośpiechu. To będzie cudowny czas, niebo oczekuje nas.